Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym specjalnym filmie, bo będzie o butach. Niektórzy z Was e, wiedzą, bo wrzucałam na Instagrama i Facebooka, że ostatnio brałam udział w warsztatach e, szewskich, obuwniczych, e, które prowadził Przemysław Piniak. E, te warsztaty organizował Krzywy Komin. E, I co e, jakby najważniejsze w tym wszystkim i najlepsze, to to, że o tych warsztatach dowiedziałam się dzięki Wam, dzięki jednej właściwie z moich widzek, za co bardzo Ci kochana dziękuję i przesyłam buziaki. Wrzuciłam tę informację do siebie na Facebooka, bo te warsztaty miały być, czy były tam pod koniec grudnia, ale wtedy już nie było miejsc i wrzuciłam informację do siebie na Facebooka, że będą też w styczniu i, i faktycznie w styczniu się odbyły i też bym prze, przeoczyła te warsztaty, ale dzięki temu, że Arleta, która widziała właśnie te grudniowe, też ubolewała, że, że się nie zapisała, nagle pisze do mnie: Ania, Ania, zobacz, warsztaty, zapisy ruszyły, dawaj, dawaj, zapisuj się. No i się udało. Także też właściwie wspólnymi siłami zapisałyśmy się na te warsztaty. Warsztaty były darmowe, więc to w ogóle było super, a ilość miejsc ograniczona. No i jakby nie wiem, od czego zacząć, bo jest dużo tych informacji. Chcę Wam krok po kroku powiedzieć, jak wyglądały te warsztaty i pokazać, bo powiem Wam, że to było naprawdę niesamowite doświadczenie. Poznałam tam mnóstwo osób, mnóstwo dziewczyn, bo właściwie same dziewczyny były poza prowadzącym, z peł- pełnych energii, pasji, pasji do butów, co jest najfajniejsze. I, i takiego właśnie twórczego, kreatywnego działania. Jak zaczęłyśmy sobie rozmawiać o tym, co każda z nas robi i tak dalej, to wyszły po prostu naprawdę niesamowite rzeczy. Także super, że jest tyle twórczych, fajnych kobitek. No ale dobra, przechodzimy do, do warsztatów. Ja sobie zrobiłam ściągę, nawet mam kilka rekwizytów od razu, więc będę zerkać na kartki, żeby, żeby po prostu nie pominąć żadnego etapu i powiedzieć po kolei wszystkie, jak były. I tak, na początku, jak warsztaty się zaczęły, no to mieliśmy, od razu nam pan Przemek dał takie zadanie, że z tych materiałów, które tam są dostępne, mamy wziąć kawałek sznurka, około trzydzieści centymetrów i zrobić wykończenia tego sznurka. Mogą to być frędzle, pompony, no co chcemy, żeby jakby te dwie końcówki sznurka były jakoś fajnie wykończone. No i oczywiście wszystkie od razu wzięłyśmy się do pracy. Po jakiejś tam chwili powstały naprawdę bardzo fajne rzeczy, słuchajcie, że nawet tworząc te frędzle, powiedzmy, nie, nie zdawałyśmy sobie sprawy, że później wyjdzie z tego taka naprawdę super całość. Bo właśnie po tym, jak zrobiłyśmy frędzle, pan Przemek pokazał nam, jak zrobić fajne foty właśnie z, W roli głównej z kopytami, z tymi frędzlami, jak bawić się światłem. I przy okazji okazało się, że te wszystkie nasze frędzle razem wzię-, wzięte stworzyły łąkę. I, i też było to zabawne, że właśnie prowadzący mówi do nas tak, jakbym wam powiedział, że zróbcie ozdoby a la kwiaty, to pewnie by prawie nikomu nie wyszły te kwiaty. A jak wam tylko rzuciłem hasło, zróbcie te ozdoby, frędzle, pompony czy, czy co tam chcecie, to się nagle okazało, że w większości osobom wyszły właśnie jakieś kwiaty i wszystkie razem położone ze sobą skomponowane stworzyły właśnie taką wiosenną, fajną łąkę w super świetle słon-, promieni słonecznych, bo akurat w sobotę było piękne słońce i naprawdę wyszło to niesamowite i to nam już otworzyło oczy i dało taką motywację do działania. No ale wiadomo, chcieliśmy przejść dalej, no i myślę, że wszyscy się obawiali tych prezentacji, takich teorii, że może to będzie właśnie taka nuda, że wszyscy będziemy tam siedzieć, prowadzący będzie nam opowiadał tak, taką teorię właściwie i tyle. I na szczęście tego nie było, słuchajcie, teorii w porównaniu do działania było tyle. Po prostu pan Przemek nam powiedział wszystkie etapy, które są potrzebne do tego, aby taki but stworzyć. Ja teraz nie będę wam tak teorii opowiadać, bo wszystkie etapy opowiem po kolei, więc właściwie to wyjdzie. No ale powiedział nam o tym, ja mam tutaj nawet swoje zapiski. Powiedział nam o tym właśnie, z czego się składa but, z jakich, z jakich elementów, na przykład podszewka w bucie to jest futrówka, e, jakimi klejami powinno się kleić, e, czy na przykład klej kauczukowy, czy, czy klej szewski typu B, e, e, Boże, jak on się nazywał, taki śmierdzący, B, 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 pamiętasz? Mm, Zaraz mam tu gdzieś napisane. Budapren, o właśnie, budapren, tak, tak, no, co to jest dratwa, że na przykład dratwa to są nici do szycia butów i tak dalej, po kolei po prostu jakie, jakie rzeczy są potrzebne, czyli właśnie jak się tworzy but, nawet były takie rysunki, bo każda, każda jakby etap po kolei i teraz Wam o tych etapach opowiem. No i właśnie, jak już teoria, wiedza przyswojona, no to co, trzeba działać. I to chyba był najlepszy element, na który wszystkie czekałyśmy. No i wzięłyśmy sobie po jednym kopycie, okleiłyśmy, to był pierwszy etap. Najpierw trzeba było okleić kopyto, zresztą mam tu swoje kopyto. Trzeba było okleić kopyto całe taśmą papierową. Taką taśmę kupicie wszędzie, w papierniczym, w jakichś takich sklepach typu jakichś takich budowlanych, no praktycznie wszędzie. W Rossmannie chyba nawet są jakieś takie taśmy, tylko że to musi być ta, ta papierowa, taka żółtawa. Obklejamy. Najlepiej obkleić jest najpierw wzmocnić tutaj czubek, piętę i później te boki. No i, i później dookoła już obklejamy. Następnie po obklejeniu tego kopyta projektowałyśmy sobie na kartce, robiłyśmy projekt tego buta, jakbyśmy chciały, żeby wyglądał. Tutaj było trochę ograniczenie, jeśli chodzi o materiały, bo były dostępne te materiały, które były właśnie na warsztatach, więc też trzeba było wymyślić coś z tego, co jest dostępne.
I ten projekt z, z kartki z papieru od razu ołówkiem rysowaliśmy na, na kopycie, na tym, po tym papierze wszystkie te elementy, czyli jakieś cięcia, jakieś sznurówki, czy jakieś właśnie wycię-, wycięcia, jakieś, nie wiem, kropki, to wszystko trzeba było narysować, a następnie po narysowaniu już na, na tym naszym kopycie po prostu te elementy trzeba było wyciąć. Wyciąć i odkleić. I taki odklejony na przykład czubek naklejało się na kartkę papieru. Do tego dodawało się zapasy, czyli robiliśmy po prostu formę taką na już później, przekła-, którą przekładamy na materiał. I teraz tak, wszystkie boki, które, które zachodzą, jakby, które za, zakładamy później pod spód, to dodajemy półtora centymetra zapasu, a tam, gdzie się łączą, na przykład jeżeli łączymy tutaj bok z, z czubkiem, no to pół centymetra. Ja już z doświadczenia wiem późniejszego, jak tego buta robiłam, że zabrakło mi tutaj na czubku trochę, niby dałam półtora centymetra, ale nie wiem, jak to zrobiłam, czy coś przesunęłam, że tak dosłownie na styk mi się udało, przez to nie mogłam wzmocnić noska, bo jakbym wzmocniła nosek, to już bym nie miała materiału, żeby to wszystko zamknąć. Także dla bezpieczeństwa, jak ja teraz będę robić swoje pierwsze w sumie takie buty jakby sama, już bez pomocy, to, to wszystko, co Wam teraz mówię, w praktyce sprawdzać, no to dodam więcej tego zapasu, bo zawsze później, jak już przykleimy tutaj tę część, to można to odciąć. Więc ja wychodzę z założenia, że lepiej zostawić trochę więcej i po prostu odciąć, niż później się martwić, że brakuje, bo w tym przypadku to nie jest tak jak w szyciu, że możemy zrobić jakiś klin, coś doszyć. W, w tym przypadku po prostu, nie no, można by było zrobić jakby nosek składający się z dwóch części, też coś tu dosztukować, no ale będzie to dużo cię-, cięższe do zrobienia. No, ale mamy już te wszystkie formy i te formy wyglądają tak. O, to jest na przykład moja piętka. I ta piętka jest już naklejona na, na papier, dodane są zapasy i to jest połowa piętki i później taką formę kładziemy na materiał i po prostu wycinamy, wycinamy poszczególne części z różnych materiałów, których chcecie, bo to wszystko zależy od waszego projektu. Później w połączeniu wygląda to mniej więcej tak. Ja takiego miałam bucika, że miałam tutaj właśnie nosek, tu był środek i pięta. To później jest łączone w ten sposób. I te wszystkie elementy po prostu ze sobą zszywamy, czyli to jest kolejny etap, kiedy, kiedy szyjemy, szyjemy jakby naszą cholewkę, ale tą wierzchnią część. Zszywamy wszystko ze sobą, kleimy, zszywamy albo tylko kleimy, ale najlepiej jest najpierw skleić, a później jeszcze przeszyć, żeby to było y, mocne, żeby się nam nic nie, nie odkleiło, nie rozwarstwiło. Następnie wycinamy podszewkę i podszewka może, chociaż but może być bez podszewki, bo może być taki ze skórki surowo uciętej, tak też może być, no ale jakby taki podstawowy but, but powinien się z tej podszewki yy, składać, więc wycinamy podszewkę i jak mamy już uszytą podszewkę i uszytą tą naszą cholewkę, wierzchnią część, to je po prostu ze sobą łączymy yy, i zszywamy je dosłownie tylko Tutaj w tej części, czyli górnej części buta. Tu całą dół zostawiamy niezszyty, bo jeszcze będziemy musieli się tam dostać jakby do środka między tą cholewkę a między tą wierzchnią część a podszewkę, bo będziemy usztywniać nosek i piętę, więc, więc ta część dolna jakby zostaje niezszyta, zszywamy tylko tutaj po obrębie. No i co? I następny etap, zerknę swoje zapiski. No i następny etap to jest jakby przyłożenie tej naszej cholewki, bo ona jest już połączona z podszewką do kopyta, czyli nakładamy sobie to na but, spinamy gwoździami, przybijamy lekko tylko gwoździami, tak naciągamy dobrze, żeby sprawdzić, czy to się dobrze układa, czy wszystko jest ok. Jeśli jest ok, to możemy przystąpić do składania tego naszego buta. No i pierwsza rzecz to jest taka, że bierzemy sobie pod podeszwę. Normalnie możecie zrobić, na przykład ja to kopyto robiłam w firmie Olmar na zamówienie. Wysłałam swoje wymiary, wysłałam e, projekt buta, jaki, jaki bym chciała i mam kopyto pod konkretny model buta. Takie, powiedzmy, to są takie półbuty, a la mokasyny. E, I możecie też, są firmy, do których wysyłacie na przykład to kopyto i oni tworzą Wam podeszwy i pod podeszwy już pod ten konkretny model. Ale pan Przemek pokazał nam, że, bo wiadomo, że to też się wiąże z jakimiś tam kosztami. Na przykład to kopyto kosztowało trzysta pięćdziesiąt złotych i też wiem już teraz, że to jest kopyto takie do produkcji przemysłowej bardziej. Kopyta drewniane, no to ciężko jest znaleźć kogoś, kto zrobi dobre kopyto drewniane i w ogóle będzie chciał zrobić. I one są też dużo, dużo droższe. No i tak, i podpodeszwa może być po prostu ze skóry, tylko to musi być coś sztywnego, bo to jest to, co będzie jakby zaraz pod wkładką. Więc przyklejamy, stawiamy sobie but na materiale, z którego chcemy wyciąć pod podeszwę, odrysowujemy obrys, ale tak, żeby on tylko, i docinamy, żeby on tylko nam tutaj tę część, tę część pokrył, żeby nie wystawał. Przyczepiamy, jakby przykładamy tą podpodeszwę i przybijamy po środku gwoździami, dosłownie tylko tak po środku. Następnie na to naciągamy naszą ym, podszewkę. Najpierw środ-, znaczy najpierw środki, czyli najpierw e, czubek, później tył, żeby nam się nic nie przesunęło i na końcu boki, ale też równo, żeby nie przesunąć w jedną ani albo w drugą stronę. Mocno naciągamy tak, żeby nie było żadnych zagięć. Skóra, powiem Wam, że jest o tyle fajna, że ją można właśnie naddać, tak wyciągnąć dobrze, żeby ten czubek był taki ładny. Te marszczenia, które nam na przykład tutaj powstaną, to nie ma co się przejmować, bo to można po prostu wyciąć. Ja miałam w swoim bucie, który robiłam, tkaninę i z tą tkaniną już nie było tak łatwo, bo jej się nie dało naciągnąć, więc właśnie jak na przykład, na przykład jak mi trochę tu brakowało, to tak wiecie, dosłownie minimalnie skórę mogłabym na tyle wyciągnąć, żeby to jeszcze sobie gdzieś tam wyrównać. No a z materiałem jest trochę gorzej. Jeżeli już mamy taką podszewkę naciągniętą, to ją przyklejamy. Przyklejamy ją klejem właśnie budaprenem. Aha, jeszcze nie wspomniałam Wam o jednej rzeczy, że Nie wiem, czy to nagrałam Wam na filmie, ale przy łączeniu podszewki z tą wierzchnią częścią cholewki właśnie tutaj po, po tym obrysie, używa się bardzo często mm, takiego kleju kauczukowego i takiej specjalnej tasiemki. Po co? Po to, że po pierwsze tą tasiemkę moczymy w kleju, smarujemy sobie naszą podszewkę i, i tą część wierzchnią, przyklejamy tasiemkę do, do części tej zewnętrznej, zawijamy ją na przykład i mamy pięknie wykończony brzeg na przykład bez podszewki, ale może być też tak, że dopiero do tego przyczepi, przyszywamy podszewkę i to jest naprawdę fajne, bo jakby szew mamy też, tak przeszycie jest widoczne, ale przez to, że było przyklejone tak, nie wyciągnie nam się nic, nie, nie przesunie. To się często też używa, jeżeli mamy szwy na pięcie, to najpierw się je podkleja, żeby właśnie się nie przesunęło nic i dopiero zszywa. Więc do takich łączeń, czy nawet łączeń takich tutaj, to ten klej kauczukowy jest naprawdę fajny. No i, i co? I dobra, i mamy, podklejamy właśnie tą podszewkę, no i najlepiej byłoby zostawić teraz takie kopyto no, na dobę, żeby to się ładnie wszystko ze sobą związało. My tam nie mieliśmy tyle czasu, więc, więc my robiliśmy tak, że jak przeschło, to następne. No i kolejny etap, kiedy podszewka jest już przyklejona do, do naszej podpodeszwy tutaj, to zdejmujemy te gwoździe i robimy usztywnienie noska i usztywnienie pięty. Po co się to robi? Po to, żeby but się nie zapadł, jak wyjmiemy kopyto, żeby był mocniejszy. Bardzo, praktycznie wszystkie buty, jak zwrócicie na swoje uwagę, to mają właśnie pięty usztywnione i, i noski, żeby, żeby ten but też ładniej wyglądał i lepszą formę trzymał. I takie usztywnienie naklejamy na podeszwę, czyli jakby zawijamy tą warstwę zewnętrzną naszej cholewki do góry i tutaj sobie to przyklejamy. Jak już mamy przyklejone, wtedy zamykamy but, naciągamy bardzo dobrze cholewkę naszą na, na to kopyto, tutaj wszędzie, tak jak robiliśmy to z podszewką. Przybijamy gwoździami i przyklejamy dokładnie tak samo, jak to było zrobione z podszewką. Teraz, kiedy mamy już przyczepioną jakby tą naszą cholewkę i przyklejoną, znowu zostawiamy, odkładamy but na bok do wyschnięcia i bierzemy się za podeszwę. I tutaj możecie mieć gotową podeszwę, możecie ją zrobić samemu. I są specjalne takie maty, takie arkusze do, do tych podeszw, z których po prostu można taką podeszwę wyciąć. Jeżeli robicie but z jakiejś skóry, gdzie macie tutaj więcej, po prostu tych zgrubień jest sporo, to wtedy wycinamy jeszcze raz taki obrys naszej podeszwy, czyli taką jakby powiedzmy drugą podpodeszwę, tylko że to nie jest ta podpodeszwa, no ale powiedzmy, że ja tak to sobie uprościłam. I po prostu naklejamy na to wszystko, żeby te wszystkie zagięcia i te, no bo to jakby nie wygląda jakoś super estetycznie, zaklejamy po pierwsze, żeby wyrównać sobie tę przestrzeń, a po drugie, żeby to trochę też zakryć, żeby było bardziej estetyczne.
I wtedy odrysowujemy, stawiamy kopyto z tym naszym but, jakby butem na nim, odrysowujemy sobie podeszwę na, na, tej, na tym arkuszu gumowym i wycinamy podeszwę. I teraz można zrobić taki myk, że jeżeli nam gdzieś tutaj coś nie wyszło, coś tam jest jakaś niedoskonałość, ale nie dało rady tego jakoś schować, to wtedy możecie zrobić coś takiego jak podeszwa podwójna z otokiem. Czyli mamy najpierw wyciętą podeszwę jedną, która wystaje nam trochę poza, poza obrys naszego buta. Później wycinamy drugą, ale sam po prostu sam taki obrysik. Sklejamy te dwie części, właśnie ja tak zrobiłam w swoim bucie, co możecie teraz na filmie zobaczyć, czyli jakby ten kontur tylko buta przyklejamy do, do tej podeszwy całej, szlifujemy boki, żeby ładnie wyglądały i jak to y, się sklei, to mamy gotową podeszwę z takim właśnie jakby otokiem, czyli but wstawiamy w środek. I jak wstawiamy w środek, to y, bok mamy ładnie wykończony, bo jest ta podeszwa trochę wyżej, ona troszeczkę wystaje i nic nie widać. Wszystko, co chcieliśmy ukryć, to jest ukryte. I to jest bardzo prosty sposób na to, żeby zrobić właśnie samemu podeszwę. I jak mamy już taką podeszwę wyciętą, sklejoną, zrobioną, no to po prostu wklejamy w to but. I też tym budaprenem chciałam powiedzieć, tak? Budaprenem, no. No, to dobrze chciałam powiedzieć, no, budaprenem właśnie. E, więc dużo kleju, but w środek podeszwy i zostawiamy, najlepiej jeszcze to fajnie jakimś imadłem czy czymś mocnym ścisnąć, żeby to fajnie związało, e, i zostawiamy but na kolejną dobę, żeby on sobie e, sechł. E, I później, jak już taki bucik jest mm, gotowy, wszystko ładnie nam się skleiło, to zdejmujemy kopyto. W tych drewnianych kopytach na warsztatach było tak, że wystarczyło tutaj odkręcić śrubkę, czy tam odgiąć, wyjąć część, ta, ta część. Ta część była jakby osobna, właśnie dlatego kopyto też się z dwóch części składa, że ta, tę wyciągamy bez problemu jako pierwszą, żeby później wyciągnąć całą resztę. No i e, wyciągnęliśmy tą małą część, później cały ten i, i wtedy było największe takie, patrzymy, co się stanie z butem, czy się zapadnie, czy będzie się trzymał w ogóle, czy będzie dobry, czy da się go włożyć, bo to było pierwsze e, robienie. No i pan Przemek wyjął mi e, to kopyto i tadam, but gotowy. Słuchajcie, miałam przez chwilę problem z, z włożeniem tej nogi, bo się tak bałam, w sensie tak mówię, kurde, tak na styk, boję się ciągnąć, bo jeszcze coś się odklei, bo to w sumie tak wszystko na szybko było robione, ale mówię, dobra, ryzyk, fizyk. No i włożyłam, jak włożyłam, to już nie chciałam ściągnąć i tak mówię, tak, a te buty muszą tam zostać na wystawę, więc mówię tak, a co jeśli ktoś nie może ściągnąć buta, może go zabrać ze sobą, po prostu byłam tak dumna i tak z ciebie dumna i z tego buta i po prostu był taki piękny, że no najchętniej zabrałabym go ze sobą do domu, ale nie mogłam, więc... Yy, Po zdjęciu kopyta but jest gotowy, jedynie zostaje nam włożenie wkładki do środka. Możecie, ja na przykład wycięłam po prostu ze skóry obrys i wkleiłam wkładkę do środka. Można włożyć, można używać takich wkładek, które kupimy w sklepach obuwniczych, po prostu sobie włożyć albo ją przykleić, żeby się nie ruszała. I gotowe, słuchajcie, i naprawdę dwa dni i, i but właściwie w, powiedzmy w kilka Kilkanaście godzin i każda z nas zrobiła po jednym bucie. Także y, mam nadzieję, że powiedziałam Wam, y, że nic nie pomieszałam i mniej więcej zrozumiale przedstawiłam, co było na tych warsztatach. Y, Jak, y, jak wyszłam y, z tych warsztatów, wróciłam do domu, to powiem Wam, że byłam tak nabuzowana, taką energią, taką pasją, tak po prostu taka podekscytowana, że jak opowiadałam mężowi, y, co, co się działo i tak wszystkie etapy po kolei, zdjęcia, mówię, zobacz i tutaj to i ten. On się tak na mnie patrzy i mówi tak, a wy coś tam piłyście, czy o co chodzi? I ja mówię, nie, no co ty, ale zobacz jak super. On mówi, a już wiem, to pewnie od tego kleju, nawąchałyście się, także <laughs> w ogóle, no. Było naprawdę niesamowicie. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy siądę i będę mogła te wszystkie etapy sama zrobić. Nie wiem tylko, jak, jak ja mam to swoje kopyto rozłożyć, to znaczy wiem, bo te dwie części trzeba jakoś i wiem, że tu coś trzeba włożyć, ale chyba zrobię tak, że jak już zrobię te moje buty, to pójdę do szewca, do którego miałam chodzić uczyć się robić butów, żeby mi po prostu zdjął to kopyto. Przy okazji zobaczę, jak on je zdejmuje i czym. No i na pewno nagram film, jak będę robić te buty, bo już zamówiłam części, części, elementy, w sensie kleje i te wszystkie inne rzeczy. I jeszcze teraz tylko szukam fajnej skóry, bo już mam fajny projekt, tak mi się wydaje, że fajny, w głowie, projekt butów, więc pewnie za jakiś czas, bo jak sami słyszeliście, to jest ten etap, kiedy czekamy, aż coś wyschnie i tak dalej, no to trochę trwa, więc, więc myślę, że będę takie buty trochę robić na kilka razy, ale jak już e, zrobię, to, to film na pewno z tego też będzie. E, no i co ja Wam powiem, kochani, e, szukajcie takich e, warsztatów u siebie, bo naprawdę warto. A jeżeli jesteście takimi butoholiczkami jak ja, to w ogóle już bez dwóch zdań. Ja się tak wkręciłam, że normalnie szok, śni mi się po nocach, jak robię swoje własne buty. E, I co jeszcze chciałam powiedzieć? No nie wiem, chyba już wszystko. Także... Yy, a, wiem, co chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć jeszcze, że ja już się szykuję na warsztaty tapicerskie, bo też takie Krzywy Komin organizuję, więc yy, będziemy sprawdzać. Sprawdzajcie razem ze mną, to może nam się uda spotkać też na takich warsztatach. Także dzisiaj się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, bo warsztaty były naprawdę niesamowite i mam nadzieję, że oddałam trochę charakter tych warsztatów yy, i tą ogromną pasję do, do butów, jaką miałyśmy tam wszystkie, po prostu wszystkie. I to było niesamowite. No, to widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!